Wstawać, hołoto gówno diabelska! Gościa macie! Omaj goram bajte faro, byki jedne! Przecież wy tutaj zgnijecie!
A coś ty za jeden? Przyszedłeś na kontrol? Toż jeszcze za wcześnie. Straszy się dopiero od jedenastej.
Jaka tam kontrol, ty śmierdzący cymbale? Jestem pan ludzki, diabeł pierwszej kategorii. W zeszłym roku ukończyłem Akademię Diabelską, ha, i to z wyróżnieniem. A teraz jestem import, export. Moja praca wymaga precyzji i elegancji.
No, no, to teraz się w piekle można czegoś dochrapać. Za naszych młodych lat nie było żadnej akademii. Nas zwyczajnie puścili w świat, kazali kusić ludzi i szluz. A ty poja powiadasz, jesteś pierwszej kategorii? No, moje uznanie, bo z nas są proste. Wsiowe diabły.
To też wcale bym się z wami nie zadawał, wy prostaki wyliniałe. Gdybym nie miał tutaj nic do załatwienia. Dziś na oku mam <laughs> trzy sztuki.
O, wolnego to jest nasz rewir.
Zamknij się, durniu! Pierwsza. Zamówiłem dwie ślicznotki. Pierwsza delikatniutka kwiatuszek, e, druga <laughs> trochę bardziej przy kości, ale obie wymagają taktownego podejścia. Według twojej zakazanej gęby zaraz by wzięły nogi za pas.
Po kiego nam baby? My się z nimi nie kumamy. Myśmy tu od zawsze straszyli, grali w diabelskiego Mariasza. Bab nam tutaj nie sprowadzaj.
Ciekaw jestem, ile dusze, duszyczek wygraliście w tego Mariasza w grajki od ciebie boleści. No, pochwalcie się wynikiem.
O, ty się z nas nie naśmiewaj. Pamiętasz, jakieśmy wtedy dorwali tego młynarczyka? <laughs> Ale żeśmy go wtedy orżnęli.
On powiada kontra, a ja mu na to re.
A kiedy to było, że zapytam?
O, całkiem niedawno.
Kiedy, kiedy? Jakoś pod koniec wojny trzydziestoletniej.
<laughs> Muszę powiedzieć doktorowi Solfernusowi, jakich na tej placówce mazuchów. <laughs> No, ale pocieszę was. Karciarza też ściągnąłem. Będzie wasz, żebyście nie mówili, że jestem z kompilatu.
A graj w jakiego mariasza? Dobieranego czy licytowanego?
Tego nie wiem, głupolu. W akademii uczono nas ważniejszych rzeczy niż jakiś tam mariaż.
Hmm.
A psi! O licho, chyba mnie katar bierze. Zdałoby się kilka tych płomieni piekielnych, to by człowiekowi nogi nie marzły. Ej.
Oho, to on. Można stąd zerknąć na dół? Tutaj! Aha, to Marcin. Jest ważny, ale byki jedne, jak nie wyląduje w piekle, to zobaczycie, jako wam w dyrekcji urządzę rozruchę.
Spokojnie, ja mam listę karty.
Karta jest znaczona, już nam się nie wywinie.
Ale te dwie panienki to ja sam załatwię. Która godzina? Dziesiąta. To mamy jeszcze godzinkę.
To ja się ciutkę strzemę.
Zmykaj to stąd, bździochu, tu położy się pan Lucjusz. A ty, głupolu, możesz wleźć pod ławę. Tylko żebyśmy nie zaspali.
Spokojnie. Tu mam budzik nakręcony. A.
Jaśnie panienko, idziemy, no nie ma się czego bać od niej. Przecież tu nie ma żywego ducha, no. A jak to wyskoczy, no to tylko panienka zamaluje tą latarnią w gębę, aż się bliżej, no.
Kasiu! Ja się jednak boję. Ja ci coś powiem. Mi wcale nie powiedział tylko ojciec scholastyk.
Oj, choć wiem. Zresztą co tam, nieważne kto kogo posyłał, no idziemy.
Kasiu, nie, jeszcze sobie biedy napytamy.
No jakiej biedy, no. Kto może mieć za złe dwóm młodym, pięknym pannom, że chcą do ołtarza, no. No tak to już jest, że piękne idą za mąż, no przy dole ludkę sieją, no. A myśmy są piękne panny, nie?
No, chyba tak. Ale do młyna z tobą nie wejdę!
Jaśnie panienka zostanie, jeśli myśli, że tu ją mniej w dołku ściskać będzie, z Bogiem. A! Panienka da swój papierek, to położę go na stole obok swojego.
No masz, albo nie, Kasiu, idźmy, póki jeszcze nie jest za późno. O. Fere, fere.
No, Marcinie, czorty idą. Bierz szlagę, zobaczymy. Co tu lepszy?
Um,
Śmiało, śmiało, proszę.
bo ja tutaj przyszłam z tą prośbą o kawalera.
Kawalera, powiadasz.
No nie dziwota. A...
No, wie, wiecie, bo ja chcę prosić na piśmie. No, znacie może jakiegoś?
No znacie, znacie, a na przykład ja. I co, truskaweczko?
To znaczy... Wiecie, spotkałam tego młokoza, Lucjusza. No i on gadał, żeby tą prośbę dać wam. No jemu to ja zbytnio nie wierzę, bo to smarkacz niekrzesany. No ale wyście są czart jak się patrzy. Stary, siwy. Chyba można ufać.
No ty sójko jedna. Stary i siwy czart? A pismo to masz?
Mam, proszę. Zobaczcie, czy tam ino jakich błędów nie ma.
Czerwonym atramentem pisałaś?
Ale gdzie atramentem? Krwią własną. Paluch, żem bohara wlała.
A, królewnę też wzięłaś, to dziewuchy.
A no tak.
Dobra, macie kawalerów jak malowani. A teraz leć do królewny i pokój się w moim imieniu. No.
Całuję rączki, panie diabeł.
No, sio, sio, sio. Sio, sio, sio.